Carvoeiro Boardwalk. Tak się tutaj nazywa. Cała taka będzie kładka wzdłuż tego wybrzeża. Drewniana podobno. Tyle ile się da, to zrobię tak szybko, bo samochód postawiłem tak jakby w niezbyt odpowiednim miejscu, a jest wszystko tak pozabijane, że no nie było w ogóle opcji się tutaj zatrzymać. Dobra, już widzimy tą kładkę, także ogarniamy. No, hawirki tutaj też niczego sobie, naprawdę. Bardzo fajnie pomyślane z tą drewnianą kładką. Nie macie całych nóg uwalonych piachem. Super. Po skałach też nie trzeba chodzić. Dobra, tutaj jak widzicie już się ta kładka kończy. Tam już, o, już niestety trzeba iść po piachu. Także ja już wracam do dziewczyn. Gdzieś tam pewnie na początku czekają. No, widoki bardzo ładne, warto się przejść. Jeszcze jak macie dobrą kondychę. Dopiero z tej perspektywy tu widzę, że tutaj można, widzę, zejść. O, tam widzicie gościa. A to już jest ryzyko. Odpowiednie obuwie to jest podstawa, bo kurczę, ześlizgnięcie i dziękuję, postoję.